Witajcie, znajdujemy się w jednym ze szczecińskich schronomagazynów, w którym po wojnie były przechowywane chemikalia. Schron niewielki, ale o bardzo ciekawej budowie, warty zobaczenia. Ma bardzo fajne wyjście ewakuacyjne, które zaraz zobaczycie. Zapraszam. Wchodzimy do naszego schronu. Ma taka ściana ceglana zabezpieczająca przed falą uderzeniową. Mamy wejście. Zobaczcie. Bardzo mało miejsca, więc muszę tak to pokazywać. Oryginalna futryna. W środku śmierdzi bardzo chemikaliami. Nawet widać są takie kryształki na ścianach. Może nie widać. Ale okej, zobaczcie. Tu po prawej stronie znajduje się jedno z wyjść ewakuacyjnych na gumową uszczelkę. Schron bardzo niski. Co ciekawe, w środku ma trzy ceglane filary, każde z pomieszczeń. Zobaczcie, podłoga świeci się jakby w brokacie. Więc tutaj nawet po ścianach widać, że coś było rż, rż, rż. I tak, tu mamy wyjście z tego schronu numer dwa. Teraz tak. Mamy te trzy filary. Schron niewielki. Idziemy do drugiego pomieszczenia, do tego, którego wyszliśmy. I zobaczcie, tu mamy takie bardzo małe, fajne drzwiczki. I za tymi drzwiczkami będzie szedł tunel do góry. Dodawałem kiedyś z tego schronu posty w postaci zdjęć, ale byłem w okolicy. Zobaczcie, jaki mega ceglany tunel. Nie wiem, czy to widać. Niewielkiej średnicy, muszę się tam jakoś wczołgać. O Jezu. Wygląda mi to, jakby ktoś z góry wlał tutaj beton. Na sto procent, kurde. Ale ślizg. W kamykach. Dobra. Okej. Tu mamy, o Jezus. Czekaj, może gdzieś się zahaczę. Tu, tak, tak, tak. Okej. Fuh. Tak wygląda koniec. Tak wygląda dół. To taka, taka ciekawostka o podziemnym Szczecinie. Myślę, że zaskoczę Was jeszcze nie jednym. To cześć.